Szczęść Boże, szczęść Boże, szczęść Boże, moi drodzy, witam Was serdecznie. I co? I mam dla Was pewne niespodzianki. Pierwsza, mamy tutaj Księgę Intencji i też mamy tutaj y, drugą Księgę Intencji, o tak, jeżeli mogę tutaj pokazać. No jest to oczywiście segregator, do którego będą umieszczane y, pozostałe y, z pozostałych dni intencje, które piszecie w komentarzach. I moi drodzy, jeszcze raz chciałbym pokazać, naprawdę, nawet nie setki, tysiące, tysiące intencji przez te cztery tygodnie Wielkiego Postu. Jest to niesamowity wyraz waszej miłości do tych, za których pragniecie się modlić. Jest to niesamowity wyraz waszej wiary, miłości do Matki Bożej, a przez Maryję do Pana Jezusa i tej nadziei, że ta łaska wyproszenia nawrócenia jest możliwa. Zatem, moi drodzy, ta księga intencji oczywiście tutaj będzie umieszczona tutaj jeszcze na chwilę, a za chwilkę pojawi się kolejna. I y, chciałbym Wam pokazać, moi drodzy, y, co dzisiaj będzie w tej księdze intencji. Są to pewne miłe niespodzianki, którymi chciałbym się z Wami podzielić i też y, w pewnym sensie, no, y, pochwalić y, za to, że Wam się chce. Podziwiam Was, podziwiam Was za to, że Wam się chce. Najpierw bardzo Wam dziękuję za te intencje, które zostały złożone pod wczorajszą modlitwą, pod wczorajszym filmem. Naprawdę wielkie, wielkie dzięki. I już te intencje będą umieszczone w naszej księdze intencji. Zaczynamy tutaj piąty tydzień Wielkiego Postu, piąty, potem szósty. Zatem, moi drodzy, te pierwsze intencje lądują już tutaj w księdze intencji. Oczywiście w tej, oj, może się jakoś tutaj zmieścimy na razie, lądują w tej nowej księdze intencji. Widzimy, że Matka Boża jest tutaj skierowana i omadla dalej te intencje, ale chciałbym też Wam, moi drodzy, pokazać to, co w ostatnich dniach od Was otrzymałem. Są to listy z prośbą o modlitwę. Są to listy, bardzo Wam dziękuję i z Polski, i z zagranicy. Naprawdę jestem e, pełen podziwu dla Was za to, że Wam się chce. I te tutaj mamy też opisane różne osoby, historie tych osób, za co bardzo serdecznie dziękuję. I każdy ten list z tą prośbą o modlitwę zostanie oczywiście umieszczony w księdze intencji, tak żebyście widzieli. Również bardzo Wam, moi drodzy, dziękuję za kartki, które wysyłacie, za chwilkę to poprawię, za kartki, które wysyłacie z okazji świąt wielkanocnych. Kolejny list, który też będzie tutaj umieszczony, różne intencje. Tak chciałem, wiecie co, tak się zastanawiałem, czy zawracać Wam głowę tutaj tymi teraz historiami, czy nie. Oczywiście każda historia jest ważna, niepowtarzalna i Pan Bóg ma wzgląd na każdego człowieka, ale chciałbym Wam pokazać, chciałbym Wam pokazać jako świadectwo, że ta modlitwa jest potrzebna, że te spotkania modlitewne są potrzebne i y, ludzie fatygują się, żeby napisać list, żeby podzielić się swoimi historiami, żeby pójść na pocztę, żeby wysłać. I moi drodzy, chciałbym, chciałem tak wam właśnie tutaj pokazać kilka, kilka kartek listu. Chciałem wam pokazać, że to dla mnie też jest niesamowicie ważne, to wasze zaangażowanie, te wasze piękne gesty i to wszystko zostanie tutaj umieszczone w księdze intencji. Też są z Niemiec listy, ze Stanów Zjednoczonych. Zatem widzicie, naprawdę ludziom bardzo, bardzo na tym zależy, aby się modlić, ale też, żeby, moi drodzy, tak się zastanawiałem, czy tę księgę intencji robić, czy nie. A jeszcze tak się z wami podzielę. Dzisiejsze spotkanie może takie będzie troszeczkę inne. Zaraz oczywiście pomodlimy się. Dzisiaj może już nie będzie kolejnej postaci, będzie jutro, ale powiem wam, skąd ta księga intencji się tutaj wzięła, skąd był taki pomysł. Przed Wielkim Postem pojechałem do sióstr Zawierzanek, do Bliznego tutaj na Podkarpaciu. Tam siostry Zawierzanki mają swój dom generalny i od dwa tysiące dziesiątego roku co roku jeżdżę tam do sióstr Zawierzanek na rekolekcje ignacjańskie. Wcześniej, jak siostry miały dom w Starej Wsi, to jeździłem do Starej Wsi. Chyba raz byłem w Częstochowie. <coughs> Bardziej na takim dniu skupienia. I tam jest siostra, która jest podczas rekolekcji moim kierownikiem duchowym, aniołem, takim duchowym opiekunem. I mówię, proszę siostry, jest taka inicjatywa, taki pomysł na Wielki Post. Chciałbym, abyśmy się modlili tutaj w tej intencji o nawrócenie, o łaskę wiary dla tych, którzy tego szczególnie potrzebują, dla naszych bliskich, dla naszych znajomych, parafian, dla tych, których tutaj ludzie pragną omadlać. I siostra mi tak powiedziała, to jest pomysł <laughs> właśnie siostry i to jest takie wspólne dzieło, prawda? Siostra powiedziała, proszę księdza, niech ksiądz zrobi księgę intencji. Ja mówię, proszę siostry, dalej mam tutaj wypisane imiona. Ja mówię, proszę siostry, ale jak? Jak to praktycznie zrobić? Proszę, ona mówi, proszę księdza, Matka Boża księdzu pomoże. Matka Boża księdzu pomoże. I tak się, moi drodzy, stało, bo tak się najpierw zastanawiałem, czy te intencje czytać. Czy te intencje czytać, ale spodziewałem się tego i tak się stało. Oczywiście cieszę się, że tak się stało, że tych, że tych intencji jest bardzo dużo i Czytanie tych intencji naprawdę zajęłoby sporo czasu. I z jednej strony nie mówię, że nie. Jest to ogromna y, wartość, jest to ogromna wartość, żeby te intencje zostały przeczytane. Może kiedyś y, to nabożeństwo w takim kierunku też pójdzie, zobaczymy, bo y, też są takie głosy, żeby po Wielkim Poście ta inicjatywa, to nabożeństwo, te nasze spotkania były kontynu- kontynuowane. W jakiej formie? Jeszcze nie wiem, o to się modlimy i jak macie jakieś swoje sugestie, to oczywiście można to ująć w y, komentarzu, swoje sugestie napisać, ale wydaje mi się, że, przepraszam, ta modlitwa będzie nadal kontynuowana. No i, i, i też tak y, nie chciałem na początku <clears throat> tego bardzo przedłużać i dlatego y, symbolicznie, ale też praktycznie, fizycznie, materialnie i duchowo te intencje wasze i te wszystkie osoby są tutaj umieszczane w tej księdze intencja pod koniec Wielkiego Postu. To będzie albo koniec Wielkiego Postu, albo Niedziela Miłosierdzia. To też jest piękny czas, Niedziela Miłosierdzia. Jeszcze dam Wam znać. W intencji tych wszystkich osób zostanie odprawiona msza święta. Zatem, moi drodzy, dziękuję Wam za wszystkie listy, za wszystkie dobre słowa, za słowa, że warto, że dobrze, że jest taka inicjatywa, że czekaliście na taką inicjatywę i że tutaj się odnajdujecie. Razem tworzymy ten TeamTotusTuus, czyli tę wspólnotę, która zawierza się Matce Bożej, zawierza swoje intencje i z Maryją idziemy do Pana Jezusa. Także dziękuję, moi drodzy, za już niektórzy kartki na y, święta wielkanocne wysłali. Bardzo Wam dziękuję, tutaj na stoliku leżą. Jakby ktoś z Was chciał, przypominam, y, też tutaj, aby te Wasze intencje, te listy były umieszczone. Ksiądz Sebastian Picur, ulica Kardynała Wyszyńskiego, trzydzieści, trzydzieści osiem czterysta Krosno, Sanktuarium Świętego Jana Pawła drugiego. Sanktuarium tam powinno być wyżej, ale tak to wygląda. Dobrze, moi drodzy, cieszę się, że jesteście. Pragnę modlić się za Was o gorliwość, o wytrwałość w tej dobrej inicjatywie i oczywiście zaraz będziemy omadlać te intencje i zachęcam, żebyście pisali w komentarzach, one także będą omadlane. Ty, najlepsza Matko, chroń mnie i moich bliskich od złego.
Upraszaj nam łaski potrzebne do przemiany i uzdrowienia. Prowadź po drogach życia i posługuj się nami do budowania Królestwa Twojego Syna Jezusa Chrystusa, jedynego Zbawiciela świata, od którego pochodzi wszelkie dobro, prawda i życie. Amen. I teraz zawierzajmy te osoby, naszych bliskich, zanurzajmy w niepokalanym sercu Matki Najświętszej, sercu pełnym czystej, matczynej, ciepłej miłości. W sposób szczególny omadlajmy te osoby, które zawierzacie w komentarzach. Kyrie eleison, Chryste eleison, Kyrie eleison. Chryste, usłysz nas, Chryste, wysłuchaj nas. Ojcze z nieba Boże, zmiłuj się nad nami. Synu Odkupicielu świata Boże, zmiłuj się nad nami. Duchu Święty Boże, zmiłuj się nad nami. Święta Trójco Jedyny Boże, zmiłuj się nad nami. Serce Maryi Niepokalane, módl się za nami. Serce Maryi łaski pełne, módl się za nami. Serce Maryi błogosławione między sercami, módl się za nami. Serce Maryi najczystsze, módl się za nami. Serce Maryi najpokorniejsze, módl się za nami. Serce Maryi Kościele Boga wcielonego w zwiastowaniu, módl się za nami. Serce Maryi nowymi łaskami ozdobione w nawiedzeniu, módl się za nami. Serce Maryi przy Narodzeniu Pańskim dziwnym weselem napełnione, módl się za nami. Serce Maryi przy ofiarowaniu mieczem boleści przeszyte, módl się za nami. Serce Maryi utratą Jezusa wielce zasmucone, módl się za nami. Serce Maryi przy znalezieniu Jezusa dziwnie rozweselone, módl się za nami. Serce Maryi w dźwiganiu krzyża przez Jezusa niezmiernym przygniecione ciężarem, módl się za nami. Serce Maryi z Jezusem na krzyżu rozpiętym do krzyża przybite, módl się za nami. Serce Maryi z umierającym Jezusem w morzu boleści pod krzyżem pogrążone, módl się za nami. Serce Maryi z umarłym Jezusem w żałości pogrzebione, módl się za nami. Serce Maryi ze zmartwychwstałym Jezusem radością ożywione, módl się za nami. Serce Maryi przy wniebowstąpieniu Pańskim niepojętym weselem napełnione, módl się za nami.
Serce Maryi przy zesłaniu Ducha Świętego nową łask pełnością udarowane, módl się za nami. Serce Maryi uzdrowienie chorych, módl się za nami. Serce Maryi pociecho strapionych, módl się za nami. Serce Maryi ucieczko grzesznych, módl się za nami. Serce Maryi nadziejo konających, módl się za nami. Baranku Boży, który gładzisz grzechy świata, przepuść nam, Panie. Baranku Boży, który gładzisz grzechy świata, wysłuchaj nas, Panie. Baranku Boży, który gładzisz grzechy świata, zmiłuj się nad nami. Módlmy się. Najmilsze serce Maryi, któreś pomiędzy sercami wszystkich stworzeń jest najczystsze i miłością ku sercu Jezusowemu najbardziej gorejące oraz względem nas, grzeszników, najmiłosierniejsze. Uproś nam u serca Pana Jezusa, Zbawiciela naszego, wszystkie łaski, o które Cię prosimy. O Matko Miłosierdzia, jedno westchnienie Twoje, jedno uderzenie serca Twego, gorejącego miłością ku sercu Pana Jezusa, boskiego Syna Twojego, może nas zupełnie pocieszyć. Uczyń nam tę łaskę, a to boskie serce Jezusowe dla synowskiej miłości, którą miało ku Tobie i zawsze mieć będzie, niezawodnie Cię wysłucha. Amen. I moi drodzy, tradycyjnie na koniec pomódlmy się dziesiątką różańca w intencji tych, których polecamy w komentarzach. Niech to każde zdrowaś Maryjo będzie pukaniem do sumień tych osób. W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen. <clears throat> Ojcze nasz, któryś jest w niebie, święć się imię Twoje, przyjdź królestwo Twoje, bądź wola Twoja, jako w niebie, tak i na ziemi. Chleba naszego powszedniego daj nam dzisiaj i odpuść nam nasze winy, jako i my odpuszczamy naszym winowajcom, i nie wódź nas na pokuszenie, ale nas zbaw ode złego. Amen. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus. Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus.
Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus. Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus. Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus. Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus. Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus. Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus. Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus. Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus. Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen. Chwała Ojcu i Synowi, i Duchowi Świętemu, jak była na początku, teraz zawsze i na wieki wieków. Amen. O mój Jezu, przebacz nam nasze grzechy, zachowaj nas od ognia piekielnego, zaprowadź wszystkie dusze do nieba i dopomóż szczególnie tym, którzy najbardziej potrzebują Twojego miłosierdzia.
Maryjo, ucieczko grzeszników, módl się za nami. W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen. Moi drodzy, bardzo Wam dziękuję za dzisiejszą modlitwę. Zapraszam jutro w uroczystość Świętego Józefa na ucztę przed śniadaniem. Będzie e, rozważanie Bożego Słowa, Ewangelia o Świętym Józefie. Jutro o dwudziestej zapraszam na nasze spotkanie, na kolejne spotkanie serii Wróć w Wielkim Poście. I jak ktoś chce, to także tutaj oczywiście zachęcam, żeby pisać komentarze, e, intencje w komentarzach, które zostaną wydrukowane i umieszczone tutaj. Jak ktoś chce nadesłać pocztą, to oczywiście także jest taka możliwość. Adres został podany wcześniej. E, przypomnę, ksiądz Sebastian Picur, Sanktuarium Świętego Jana Pawła drugiego w Krośnie, ulica Kardynała Wyszyńskiego trzydzieści, trzydzieści osiem czterysta Krosno. Te Wasze intencje, prośby o modlitwę zostaną umieszczone w Księdze Intencji. Bardzo Wam dziękuję za dzisiaj i życzę wszystkiego dobrego. Pan z Wami i z duchem Twoim. Niech Was błogosławi Bóg Wszechmogący, Ojciec i Syn, i Duch Święty. Amen. Idźcie w pokoju Chrystusa. Bogu niech będą dzięki. Szczęść Boże i do zobaczenia. Do jutra.